Łódzkie w porównaniu z innymi regionami Polski radzi sobie z bezrobociem, mieszkańcy mają przeciętne dochody, katastrofalnie wypada zdrowie. To wyniki najnowszego raportu OECD. To międzynarodowa organizacja skupiająca 34 najbardziej rozwinięte państwa świata. O szczegółach Katarzyna Majewska.
OECD do badania wybrało 9 dziedzin. Przyznawano punkty od 1 do 10. Wyniki, szczególnie w niektórych dziedzinach, są zaskakujące. Łódzkie, postrzegane jako region z wysokim bezrobociem, plasowało się na drugim miejscu tuż za Mazowieckim z 6 punktami. Ostatnie dane gusowskie wskazują, że w naszym regionie jest blisko 159 tysięcy bezrobotnych. Są powiaty jak Łaski, w których stopa bezrobocia przekracza 19%. Profesor Elżbieta Kryńska tak komentuje wyniki raportu.
Stosunkowo niska stopa bezrobocia, średnia oczywiście, tylko średnia. Niska to znaczy na poziomie średniej ogólnokrajowej. Do tego bardzo wysoka aktywność mieszkańców i to spowodowało nasz wysoki poziom w tej dziedzinie w zatrudnieniu.
Bezpieczeństwo w tej kategorii łódzkie z 7 punktami jest trzecie od końca. Ale badano tylko liczbę zabójstw na 100 tysięcy mieszkańców, a nie z tym, zdaniem łódzkiej socjolog badającej tę dziedzinę, wiążemy subiektywne poczucie bezpieczeństwa.
Tym, co najbardziej może budować poczucie bezpieczeństwa bądź jego braku, to są takie pospolite zdarzenia przestępcze, jak rozboje, napady rozbójnicze, wandalizm, chuligaństwo itd., itd. Bo jakby z tym się najczęściej możemy potencjalnie spotkać.
Raport wskazuje, że to, z czym łódzkie ma zdecydowany problem, to ochrona środowiska i zdrowie. W tym ostatnim przypadku 0,7 punktu i ostatnie miejsce w kraju. Nic nie pomogą remonty szpitali, jeśli nie będzie pieniędzy na leczenie pacjentów, podsumowuje przedstawiciel organizacji pozarządowej.
Jesteśmy w takiej klatce, z której po prostu nie możemy jako pacjenci się wydostać. Tak? Z jednej strony limity, z drugiej strony wyremontowane szpitale, do których po prostu tak naprawdę nie możemy się dobić. Dramat.
Marszałek województwa przytacza liczby, m.in. 250 milionów zainwestowanych w remonty szpitali i 4 na promocję zdrowia. I dodaje, że słabo wypadamy w 3 obszarach na 9, które obejmowało badanie.
Bez tych trzech parametrów, w których wypadamy najsłabiej. W pozostałych jesteśmy jako drugi region, przyjmując taką logikę myślenia w Polsce.
Po dodaniu wszystkich punktów łódzkie ląduje na ostatnim miejscu, co podkreśla opozycja. Ale sami autorzy raportu rankingów nie robili. W przesłanym do nas mailu z polskiego oddziału OECD czytamy.
Jednym z powodów, dla którego nie sumujemy tych współczynników i nie robimy rankingu w obrębie danego kraju, jest to, że nie dla każdego te różne współczynniki mają tę samą wartość. Na przykład, czy bezpieczeństwo jest równie ważne jak zdrowie, edukacja, zarobki.
Patrząc na mapę bezrobocia w Łódzkiem, trudno ekscytować się dobrym wynikiem w rankingu. Ostatniego miejsca w kategorii zdrowie też nie wytłumaczą sama demografia i zły system. W jednym jesteśmy podobni do innych regionów w Polsce. Wciąż więcej osób od nas wyjeżdża niż chce tu zamieszkać. Łódzkie Wiadomości Dnia, Katarzyna Majewska.